Dzień dobry, ogromnie miło mi tutaj dzisiaj przed Państwem wystąpić i bardzo dziękuję za zaproszenie, że mogę się tutaj pojawić. Dzisiaj ja będę mówić tak naprawdę o pewnych podstawach. O, to, tak, to teraz to, tak. Dzisiaj będę mówić o pewnych podstawach pracy z AI, o to, czym AI jest, czym sztuczna inteligencja jeszcze nie jest, jakie mamy takie główne, najważniejsze, błędne i poprawne przekonania o tym, czym ta sztuczna inteligencja faktycznie jest. Ja jestem Milena Majchrzak, współtwórczyni Semstorm i z algorytmami sztucznej inteligencji różnymi dotyczącymi treści pracuję od wielu lat, od 1,5 roku tak naprawdę codziennie. Chciałabym, aby po tej prezentacji byli Państwo w stanie wspólnie ze mną odpowiedzieć sobie na następujące pytania, czyli tak naprawdę czym jest ta sztuczna inteligencja, która pisze, jakie ona ma ograniczenia, bo to jest bardzo ważne. Poznanie tych ograniczeń jest istotne, jeżeli chcą Państwo współpracować z nią tak, aby efekty tej pracy były możliwie najlepsze i tak, aby ta praca była jak najmniej frustrująca, bo ona na początku, jak poznaje się technologię, potrafi czasem taka być. No i oczywiście tak w skrócie, pokrótce, gdzie można ją wykorzystać w pracy dziennikarza, chociaż wiem, że to później rozszerzy jeszcze dla Państwa pani Ela. Jeżeli chodzi o to, czym sztuczna inteligencja jest, to literatura, filmy czy nawet gry komputerowe wprowadziły w nas takie przekonanie, że sztuczna inteligencja to są takie roboty humanoidalne, to są sztuczni ludzie. Ja sobie puszczę jeszcze odliczenie czasu, jeżeli udało mi się. Że to są sztuczni ludzie, którzy potrafią zrobić to samo, co człowiek, albo nawet więcej, upodabniają się do ludzi i niestety trochę jest taka narracja, że ta sztuczna inteligencja to albo chce nas zastąpić, albo nawet chce nas zniszczyć. I tutaj świetnym przykładem jest właśnie film Matrix, gdzie algorytmami sztucznej inteligencji są zarówno agenci, których widać na screenie, ale też takie programy jak na przykład Klucznik czy Wyrocznia. I niestety prawda jest trochę mniej fascynująca niż to, co widzimy w filmach, ponieważ ze sztuczną inteligencją mają Państwo już dostęp na co dzień. To jest stała część naszego życia. Czy sobie z tego zdajemy sprawę, czy nie. Ona jest dostępna codziennie, jeżeli szukają Państwo czegokolwiek w Google. Algorytmy sztucznej inteligencji to jest jedna z rzeczy, która określa, które wyniki otrzymają Państwo na swoje zapytania. Ale też to są takie dziedziny jak finanse. Sztuczna inteligencja, proszę Państwa, dba o to, żeby nasze transakcje w banku były bezpieczne. Odpowiadają za to systemy antyfraudowe, które właśnie na tej technologii bazują. Także medycyna. Od wielu, wielu lat sztuczna inteligencja pomaga diagnozować wiele chorób, w tym nowotwory czy choroby płuc. I nawet takie dziedziny, które w ogóle nie kojarzą nam się z technologią, także wspierają się sztuczną inteligencją. Na przykład w rolnictwie ona dobiera dawki żywieniowe dla bydła i zarządza uprawami. Więc jakby to nie jest coś nowego, mimo tego, że trochę taka narracja istnieje, to nie jest coś nowego. My od dawna mamy dostęp do sztucznej inteligencji i jej wyników. Natomiast czymś nowym jest tak zwana Generative AI, sztuczna inteligencja, która generuje treści różnego rodzaju. My dzisiaj będziemy mówić głównie o treściach pisanych, ale to są też formaty graficzne czy formaty wideo. Jak ona wygląda? Zazwyczaj praktycznie każdy system sztucznej inteligencji będzie polegał na mniej więcej tym samym, czyli musi mieć jakiś interfejs, którym będą się mogli Państwo porozumiewać z komputerem. To może być w formie edytora, może być w formie czatu. I ja teraz puszczę i w przeciwieństwie do tej sztucznej inteligencji, która diagnozuje raka, ta jest dostępna dla każdego z nas. Ma to oczywiście swoje plusy i ma to swoje minusy, ale proszę spojrzeć. Pytanie, polecenie, które podajemy, ono wygląda jak rozmowa z drugim człowiekiem. Nie wymaga ogromnych umiejętności technicznych. I ja tutaj proszę, aby AI, bo będę zamiennie używać sztuczna inteligencja i AI, podało mi definicję fizyki kwantowej tak, aby zrozumiał ją siedmiolatek. I proszę spojrzeć, ona dokładnie to robi. Nie otrzymałam czegoś, co jest encyklopedyczną definicją, ale skupia mi się tutaj na pewnych ciekawostkach. Czasami cząsteczki mogą być w kilku różnych miejscach naraz, mogą przenikać ściany bez ich uszkodzenia. To naprawdę szalona i ekscytująca dziedzina fizyki. Jak widać, sztuczna inteligencja potrafi odczytać kontekst naszego zapytania i dostosowuje pod niego wynik. A jest to tak proste, jak napisanie właśnie komendy. Tutaj proszę ją o jeszcze jedną rzecz, czyli podanie mi tej samej definicji fizyki kwantowej, ale już nie dla siedmiolatka, a na potrzeby internetu online. I też również weźmie to pod uwagę. Znowu nie otrzymam definicji stricte encyklopedycznej. Będzie to trochę bardziej strawne, tak może nieładnie bym to powiedziała, ale nie, zostanie to podane właśnie w formie takiego artykułu czy wstępu do artykułu, który oczywiście ma swoje plusy i minusy. Jak widzą Państwo, tutaj jest urwany, bo sztuczna inteligencja ma swoje ograniczenia, o których będę mówić później, tak, ale jest już bardziej poważny. Tak, zajmuje się badaniem struktury materii światła, ma szerokie zastosowanie w wielu dziedzinach, zasadniczo opisuje różne aspekty mechaniki kwantowej. No to już nie jest dla siedmiolatka. To jest bardziej dla ogólnego, dla przeciętnego Kowalskiego, który może trafić na właśnie artykuł w internecie. Mówi to na poziomie prostym, nienaukowym, ale trudniejszym. Przechodząc dalej, AI dzisiaj. Widzieli Państwo tutaj na filmach, jak to mniej więcej wygląda i jak tak naprawdę jest to proste. Tak, bo wystarczy mu podać polecenie, jej podać polecenie. Natomiast AI dzisiaj jest modelem komputerowym. Ono nie będzie i długo nie przyjmie formy człowieka czy robota, którego możemy zaprosić do naszej redakcji. Jest też tak, że To jest bardzo istotne ograniczenie i jeżeli to Państwo zapamiętają, tą jedną rzecz z prezentacji, to ja będę bardzo zadowolona, ponieważ AI robi wyłącznie to, do czego została stworzona. Jeżeli to jest sztuczna inteligencja, która pisze, to ona potrafi łączyć sylaby w słowa, słowa w zdania i zdania w akapity. I nie potrafi nic więcej, przynajmniej na ten moment. Nie umie sprawdzić, czy to, co napisała, jest poprawne pod kątem faktów, czy jest merytoryczne, czy nie zawiera błędów ortograficznych. To jest asystent pisania. Co jeszcze? Wie tylko tyle, ile ją nauczono. Tutaj też jest podobna trochę do człowieka. W sensie my bardzo często mamy taką świadomość i takie pojęcie, że AI jest omnipotentna, że wie wszystko i o wszystkim. Niestety tak nie jest. Ona też podlega nauce i to, co twórcy AI jakby jej przekażą, to wie. My na to możemy trochę wpływać, ja potem powiem jak. I ma swoje specyficzne ograniczenia. Część wynika z technologii, która jest zastosowana, część ze wskazań etycznych, część z tego, że jest to technologia, która tak naprawdę dopiero raczkuje, jest bardzo, bardzo młoda. O tych ograniczeniach też Państwu będę mówić, są one istotne, jeżeli chcą Państwo współpracować ze sztuczną inteligencją w przyszłości. I z tego slajdu jest tutaj jeszcze jedno ważne słowo, które chciałabym podkreślić. Dzisiaj. Sztuczna inteligencja to dziedzina nauki, która komercyjnie wyszła w 2018 roku. To technologia nowa, świeża. W przeciągu ostatniego tygodnia wyszedł publicznie zupełnie nowy, komercyjnie dostępny model sztucznej inteligencji. W przeciągu ostatniego tygodnia. Jeżeli spotkamy się za rok, być może części z tych, gdybyśmy spotkali się za rok, być może części z tych ograniczeń w ogóle bym Państwu nie przekazywała. Być może ta lista wyglądałaby inaczej. Tak, to jest coś, co się zmienia. To jest coś, co się zmienia i tą zmianę musimy jakby wkalkulować w użycie. Wspomniałam o tym, że ta najważniejsza rzecz to jest jedno zadanie, które robi i na tym musimy się skupić. I ja tutaj się posłużę obrazem, zresztą też wygenerowanym przez sztuczną inteligencję, bardzo prostym, bo AI tak naprawdę również jest dość proste w swoich bebechach. I to jest obrazek namalowany przez inne AI, specjalnie utrzymałam go w konwencji takiego obrazku dziecięcego. I proszę sobie pomyśleć o sztucznej inteligencji jak o właśnie takim człowieku, który trzyma w ręku młotek. Ten człowiek potrafi wbić młotek, potrafi wbić gwóźdź, przepraszam, potrafi wyciągnąć gwóźdź tym młotkiem, czyli jakby przekładając, potrafi napisać tekst, potrafi przyjąć od Państwa polecenie. Czasem z naszego ludzkiego punktu widzenia on zrobi coś dziwnego. Może uderzyć siebie tym młotkiem, może uderzyć kogoś. Ale proszę Państwa, jeżeli Państwo dacie mu śrubę zamiast gwoździa, to on ją będzie wbijał młotkiem, bo nie zamieni jej na śrubokręt. Jeżeli młotek się złamie, to on nie pójdzie do sklepu i nie kupi nowego. I sztuczna inteligencja jest taka sama. Ma jedno zadanie, ma pisać i na ten moment ona pisze.
Czasem niestety rzeczy, które nie są poprawne pod względem faktów. Nie robi tak zwanego fact-checkingu. Jeżeli chodzi o ograniczenia, które sztuczna inteligencja ma dzisiaj, oprócz tej jednej, o której wspomniałam wcześniej, dodatkowo ma też kilka innych i tutaj posłużę się innym przykładem. Wyobraźcie sobie Państwo, że do Waszej redakcji przyszedł stażysta. Ten stażysta już pisał jakieś artykuły, ma ogólną wiedzę, która jest na poziomie wysokim, wie dużo na temat takich tematów ogólnych i sadzacie go Państwo w pokoju i mówicie mu: bardzo cię proszę, napisz teraz notkę prasową o tym, że z zoo w Płocku uciekł wyrak. I stażyście odbieracie Państwo telefon komórkowy, dostęp do komputera i mówicie mu na koniec, tekst ma być gotowy w 15 minut. No i ten stażysta siada przy biurku, przy komputerze, bez dostępu do internetu i zaczyna się zastanawiać. Skoro uciekł z zoo, to prawdopodobnie jakieś zwierzę. Najprawdopodobniej egzotyczne, bo był w zoo. Raczej nie jest to coś, co żyje w akwenie wodnym, bo jak uciekł, to na nogach. I raczej nie jest to coś, co żyje w roju, bo nie dałoby się policzyć, że uciekł. Więc stażysta zaczyna mieć w głowie jakiś zbiór zwierząt, które mogą wyglądać jak ten wyrak. Być może niektórzy z Państwa doskonale wiedzą, co to jest wyrak. Ja jeszcze do niedawna nie wiedziałam i ten nasz stażysta też nie. Więc stoi przed dylematem. Może albo napisać dla Państwa tekst zupełnie generyczny. Taki, gdzie jak podstawimy pod słowo wyrak słowo flaming albo tygrys, dostaniemy dokładnie taki sam tekst bez charakteru, bez szczegółowych informacji. No to nie jest fajne z punktu widzenia naszego czytelnika, z tego względu, że on by pewnie chciał się dowiedzieć, jak wyrak wygląda, czy to jest zwierzę, które jest niebezpieczne, czy ma powiadomić zoo, jak się o tym dowie, czy raczej policję, właśnie dlatego, że to jest zwierzę niebezpieczne. Jest też druga opcja. Stażysta zamiast pisać tekst generyczny, wybierze sobie ze swojej głowy któreś z tych zwierząt i napisze o nim tekst. No tylko jest duża szansa, u mnie 25%, w rzeczywistości więcej, 75% w rzeczywistości więcej, że on po prostu napisze tekst o nie tym zwierzęciu, co trzeba. Wyrak wygląda tak, a AI cechy ma takie jak ten stażysta, czyli nie wie o wszystkim. Nie ma takiej ogólnej bazy wiedzy na każdy temat i musimy to wziąć pod uwagę, pracując z nią. Akurat o wyraku wie, bo sprawdziłam. <laughs> Jeżeli o czymś ma napisać, musi się w jakiś sposób tego nauczyć. Może to zrobić na etapie uczenia przez twórców, ale państwo też mogą o czymś nauczyć. Jeżeli temu naszemu stażyście sztucznej inteligencji powiedzielibyśmy, że wyrak to zwierzę, które żyje w Azji na co dzień i jest aktywne nocą, tak, i jest lemurowate, to prawdopodobnie poradziłby sobie znacznie lepiej. AI działa tak samo. Jeżeli podamy mu kontekst, jej kontekst, to też będzie działać lepiej.
No i ma zawodną pamięć, myli fakty. To jest też tak, że nawet czasem, jeżeli Państwo podacie mu wszystkie informacje zgodne z faktami, może coś przekręcić i to jest naszą rolą, żeby go poprawić. Kiedy nie wie, zmyśli albo napisze ogólny tekst, ale to już wiemy. I to, co ważne, nie może sama poszerzać swojej wiedzy. AI teraz, dzisiaj, stan na 2023 rok, sama się nie uczy. Czyli wynika z tego parę dobrych i parę złych cech. Złe są takie, że wiedza AI, które jest dzisiaj dla nas komercyjnie dostępne, kończy się w 2021 roku. No to znaczy, że ono nie ma informacji o najnowszych wydarzeniach na świecie, że nie będzie w stanie napisać dla Państwa tekstu o wypadku samochodowym, który miał miejsce w zeszłym tygodniu w jakiejś miejscowości. Tak, bo skończyła się uczyć w 2021 roku, we wrześniu, tak? I teraz czekamy, aż twórcy nauczą ponownie na świeższych danych. Ale chciałabym opowiedzieć Państwu pewną historię. W 2016 roku Microsoft wydał takiego bota. Bot nazywał się Tay i jego zadaniem było odpisywanie użytkownikom Twittera, wchodzenie w interakcję, rozpoczynanie dyskusji i branie w nich udziału. No i bot Tay uczył się samodzielnie na podstawie tego, co pisali do niego ludzie. Miał być 19-letnią dziewczyną, która jest bardzo przyjazna i pomocna. I proszę Państwa, ten bot 16 godzin potrzebował na to, żeby z tej przyjaznej dziewczyny stać się potworem. 16 godzin. Uczył się z tego, co przekazują ludzie. Zaczął wysławiać Hitlera, sugerował, że powinniśmy eksterminować Żydów, feministki. To nie są najgorsze screeny. On mówił dużo więcej i dużo ciekawszych rzeczy. Bardzo szybko został wyłączony. I twórcy innych AI trochę, myślę, że też się przestraszyli. I teraz już AI nie uczy się na podstawie tego, co znajdzie w internecie, bo to bardzo szybko doprowadziłoby do podobnej sytuacji. Także z tym wiążą się zresztą kolejne ograniczenia, proszę Państwa. Jeżeli z jakiejś przyczyny chcielibyście na przykład pisać na tematy związane z przemocą czy z mową nienawiści, to to będzie trudne, bo sztuczna inteligencja ma wbudowane filtry, które blokują generowanie tematów trudnych społecznie. I oczywiście można sobie zadać pytanie, no okej, ale to przecież nikt nie chce tego generować, tylko nikt nie chce na przykład dopóki nie jest dziennikarzem śledczym i musi opisać coś drastycznego. Inne tematy, z którymi sztuczna inteligencja może mieć problem, to tematy seksualne. Tutaj też dodam, to nie jest tak, że ona nie napisze nic. Notkę informacyjną o jakimś morderstwie napisze, ale już nie wejdzie w szczegóły i ich nie poda. Tak, to będzie temat zakazany. Temat seksualny także. Samookaleczanie jest kolejnym z takich tematów oraz niektóre tematy polityczne czy historyczne związane z Hitlerem. AI w ogóle nie lubi Donalda Trumpa, proszę Państwa. I na temat Donalda Trumpa będzie nam podawać bardzo, bardzo wygładzone informacje i No to jest jeden z takich tematów, ale także ma ograniczenia dotyczące tematów religijnych. Tutaj też będzie bardzo, bardzo zachowawcza. I co dalej? Coś, co my jako twórcy oprogramowania, zerknę sobie, coś, co my jako twórcy oprogramowania myśleliśmy, że już się tego pozbyliśmy, czyli garbage in, garbage out. Chodzi o to, że to, co podamy do sztucznej inteligencji, jeżeli będzie słabe, jeżeli będzie niskiej jakości, to otrzymamy również słabe i niskiej jakości teksty w efekcie. AI uczy się na trzech poziomach. Faza nauki, za którą są odpowiedzialni twórcy, my nie mamy na nią wpływu. Jest tak zwana faza danych dostrajających. Nie znalazłam tutaj dobrego polskiego odpowiednika. Po angielsku to się nazywa fine tuning i my możemy to zrobić jako użytkownicy, na przykład dostroić AI w taki sposób, żeby pisało naszym głosem. Jest to do zrobienia. I jest faza poleceń. Tutaj mamy pełny wpływ na to, jakie polecenie wydamy i tak naprawdę jaki efekt osiągniemy. I teraz proszę sobie wyobrazić, jeżeli ja przyjdę do sztucznej inteligencji, tego stażysty i rzucę mu temat jabłko i zakażę dopytywać, o co mi chodzi, no to tekst, który dostanę w odpowiedzi, prawdopodobnie nie spełni moich oczekiwań, bo stażysta nie będzie wiedział, czy ja chcę dostać definicję tego jabłka, czy chcę dostać przepis na szarlotkę, czy na przykład informację o tym, że w lokalnym sadzie właściciel zaprasza wszystkich mieszkańców po to, żeby zbierali jabłka, bo będą je mogli wtedy kupić taniej. Jakość tego polecenia, tekstu, który dajemy sztucznej inteligencji, w bezpośredni sposób wpływa na jakość tego, co dostajemy. Im bardziej precyzyjne jest polecenie, tym lepszy tekst otrzymujemy finalnie. No i nowa technologia. Proszę Państwa, to jest coś, co jest dla mnie osobiście dość szokujące, jak pracuję ze wszystkimi ludźmi. Rozwój motoryzacji od pierwszego samochodu do dzisiaj zajął nam 140 lat. 140. Dzisiejsze samochody są ergonomiczne, są bezpieczne, ale nie jesteśmy na końcu tej drogi. Walczymy o to, żeby mogły same jeździć, żeby były jeszcze bardziej bezpieczne i o wiele innych rzeczy, które są w przyszłości. Rozwój komputerów. Pierwszy komputer, który zajmował całe pomieszczenia i dzisiejsze komputery, taki laptop, z którym mogłabym do Państwa przyjść, 77 lat. Też nie jesteśmy na końcu tej drogi. Proszę spojrzeć na to. Ja po raz pierwszy posługuję się telefonem komórkowym na prezentacji. To jest superkomputer, najlepszy na świecie z 97 roku. To jest potężniejsze od tego komputera. To zajmowało całe pomieszczenie, to mieści mi się w ręku. I 26 lat zajęło nam, żeby dojść od tego do tego. 26 lat. Natomiast w przypadku sztucznej inteligencji my mamy oczekiwania, które nie są do końca realne. Liczymy na to, że przejdzie z tej fazy takiego dziecka technologicznego do czegoś, co jest w pełni dojrzałe, W mniej niż 5 lat. To nie jest możliwe. To jest technologia, która raczkuje, która się zmienia. I mogą być Państwo zdziwieni, czemu my o niej rozmawiamy. Problem jest z tym, że jak to się stanie dojrzałą technologią, to już nie zbudują na niej Państwo przewagi konkurencyjnej. Dzisiaj z AI, które jest w stanie wspomóc Państwa w pisaniu treści, możecie Państwo konkurować nawet z dużymi ogólnymi wydawnictwami. Za 5 lat wszyscy będą tego używać i to straci swoją moc przewagi. Zastosowanie. Będzie o tym mówić pani Ela, tak jak wspomniałam, więc ja bardzo, bardzo szybko przez to przejdę. Co AI może zrobić dla Państwa dzisiaj? Może na przykład dawać definicje i wyjaśnienia trudniejszych pojęć. Jest artykuł o wstrząsie w kopalni, może powiedzieć, co to jest na przykład wstrząs wtórny albo czym się różnią wstrząsy kopalniane od wstrząsów pochodzenia naturalnego. Ogólne informacje i zalecenia, czyli ja sobie przejrzałam wiele portali lokalnych w związku z ostatnim alertem RCB, który mówił o silnym wietrze praktycznie w całej Polsce. I w każdym portalu lokalnym wyglądało to tak samo. Od kiedy do kiedy alert, w jakim powiecie i to wszystko. AI mogłoby dodać dodatkowe treści do tego typu artykułów, na przykład jak się zachowywać, jeżeli czytelnicy muszą się znaleźć na dworze podczas tego wiatru, jak zabezpieczyć rzeczy na balkonach czy na podwórkach. W ten sposób to już traci formę takiego suchego artykułu, który jest powielony wszędzie, ale dostarcza czytelnikowi faktycznej wartości, której może użyć. Większość treści nieprzedawniających się też jest w stanie pisać. Tutaj wiem, że nie wszystkie portale lokalne jakby się tym zajmują, ale jeżeli na przykład trzeba by było wesprzeć Państwa, i ja tutaj podkreślam wesprzeć, bo AI nie jest w stanie napisać całej treści, za to jeszcze teraz i chyba przez jakiś czas dłuższy będą odpowiadali dziennikarze, ale na przykład może wspomóc w, nie wiem, jesteśmy teraz w okresie studniówkowym, to może pomóc pisząc do lokalnej społeczności o tym, jakie kreacje na studniówkę są teraz w modzie. No i pomóc w blokadzie pisarskiej. Ja w ogóle jestem fanem czegoś takiego, że proszę AI o pomysły na 3 wstępy. Wstęp jest dla mnie jednym z dwóch najgorszych elementów, którymi muszę się zajmować. Ono mi te 3 wstępy daje, ja sobie wybieram ten, który mi najbardziej odpowiada, jest taki najbardziej intrygujący i redaguję go po swojemu, tak? Ale jakby to pierwsze zdanie, pierwsze słowo mam już napisane. No i może sformułować prosty i zrozumiały komunikat. Widzieli to Państwo na przykładzie fizyki kwantowej dla siedmiolatka. Jeżeli będą musieli Państwo napisać do jakiejś grupy docelowej, której Państwo nie znają, o której Państwo wiedzą, że nie jest ekspertem w danej dziedzinie, a Państwo są, to AI może nam pomóc uporać się z klątwą wiedzy, przeredagować komunikat w taki sposób, aby on był zrozumiały dla każdego, co jeszcze może odciążyć w nielubianych czynnościach. Ja pochodzę z web writingu, więc SEO jest dla nas istotne i proszę Państwa, nienawidzę pisać meta description, tych małych, drobnych opisów, które są istotne z punktu widzenia wyszukiwarki.
I od półtora roku nie napisałam ani jednego. Przerzuciłam to wszystko na AI i naprawdę, naprawdę odetchnęłam. Jeżeli chodzi o przyszłość, co AI będzie mogła zrobić za 5 lat, to są oczywiście tylko moje spekulacje na podstawie tego, jak to wszystko się rozwija. Natomiast moim zdaniem za 5 lat będzie potrafiła już lepiej weryfikować fakty i dostarczać nam treści, które są trochę bardziej poprawne i wymagają trochę mniej korekty i fact-checkingu. Będzie też potrafiła tworzyć treści od A do Z. W sensie damy jej, napisz mi cały artykuł i ona to zrobi. Jakiej jakości to będzie artykuł? Ja twierdzę, że nadal konieczna będzie tutaj nie praca AI sama dla siebie, tylko współpraca z dziennikarzem, który nada temu takiego człowieczeństwa trochę bardziej. Będzie także potrafiła imitować styl pisania w sposób prostszy niż jest to dzisiaj, ale też, proszę Państwa, lepiej wykonywać polecenia typu podsumowanie materiału, parafrazowanie czy ekstrakcja kluczowych myśli i momentów. Czyli na przykład na media społecznościowe wpis z artykułu AI będzie mogła nam stworzyć, wybierając najbardziej istotne myśli i ubierając je w sposób atrakcyjny dla czytelnika. Możemy przerzucić na nią część zadań, które mamy dzisiaj. Ogromnie dziękuję Państwu za uwagę i za to, że jeszcze raz mogłam wystąpić i przekazuję organizatorom.